Już za zamkniętymi oczami swoje ciało w pozycji shavasana, czyli w takiej rozluźnionej, leżącej pozycji ciała. Nogi są w rozkroku na szerokość Twoich bioder, stopy na szerokość bioder. I poczuj też, jak stopy w rozluźnieniu opadają miękko na boki. Ramiona rozrzucone po bokach ciała, pachy otwarte, dłonie w odległości minimum dziesięć centymetrów od bioder, łokcie rozluźnione, ramiona, barki rozluźnione i dłonie wnętrzem skierowane do góry, czyli tak, żeby palce u dłoni w rozluźnieniu mogły się zawijać do środka. Delikatnie jeszcze przyciągnij brodę w stronę gardła. I teraz za zamkniętymi oczami poczuj pozycję swojego ciała. Poczuj, czy ciało jest rozluźnione, swobodne. Ułóż się tak, żeby dyskomfort nie przeszkadzał Ci w czasie praktyki. I weź taki głęboki, aktywny przez nos, pełny wdech i pełny wydech. I z tym wydechem poczuj, jak opadasz na matę, jak opadasz na podłogę. Stopy są rozluźnione, opadają miękko na boki. Biodra są rozluźnione. Przepona jest rozluźniona. A ramiona, dłonie, barki, palce u dłoni są rozluźnione. Tak samo też gardło i twarz. Mięśnie twarzy i gałki oczne rozluźnione. I poczuj teraz całe swoje ciało w szawasanie. I poczuj, jak z każdym kolejnym wydechem ciało opada w dół, rozluźnia się i rozpłaszcza.
Z każdym kolejnym wydechem poczuj, jak tył ciała rozpłaszcza się na macie, opada na podłogę. I poczuj też, czy trzymasz jakieś napięcia w ciele. I rozluźnij. A teraz przenieś swoją uwagę na naturalny, spontaniczny oddech w przestrzeni nozdrzy. Czyli uważność, świadomość jest na nosie, na nozdrzach, przewodach nosowych, zatokach. Poczuj, jak naturalny, spontaniczny oddech przepływa przez tą przestrzeń. Poczuj, które nozdrze jest bardziej drożne. I poczuj też, że na wdechu powietrze, które zabierasz, wdychasz do środka ciała, jest lekko zimniejsze i bardziej suche, a na wydechu powietrze, które oddajesz na zewnątrz, które wydychasz, jest bardziej wilgotne, jest bardziej ciepłe. A teraz przenieś swoją świadomość na przestrzeń gardła i krtani i poczuj swój naturalny, spontaniczny oddech w przestrzeni gardła. Poczuj, jak lekko na wdechu gardło się poszerza, a poczuj, jak na wydechu gardło się rozluźnia i troszkę tak zamyka, zmniejsza. Jeśli w którymś momencie zaczniesz kontrolować oddech, to staraj się to zauważyć i puścić. Oddech ma być spontaniczny. Poczuj też, że powietrze na wdechu i na wydechu muska tył gardła i też tył jamy ustnej. A teraz przenieś swoją świadomość do przestrzeni klatki piersiowej i płuc. Poczuj oddech w tej przestrzeni.
Poczuj, jak na wdechu ta przestrzeń się otwiera i poszerza, jak mostek się naturalnie podnosi miękko do góry lekko. A na wydechu też obserwuj i czuj, że klatka piersiowa i żebra opadają i zbliżają się żebra do siebie i mostek łagodnie opada w dół. A teraz przenieś świadomość do przestrzeni brzucha, podbrzusza i poczuj oddech w tej przestrzeni. Poczuj, jak na wdechu brzuch się poszerza, otwiera, jak pępek się lekko podnosi do góry, a na wydechu poczuj, jak brzuch się rozluźnia, opada, zmniejsza, jak pępek naturalnie, lekko, miękko opada w dół. Przez chwilkę cały czas utrzymuj swoją świadomość w tej przestrzeni brzucha i naturalnego, spontanicznego oddechu w tej przestrzeni. Zwłaszcza poczuj ten pępek, który się lekko na wdechu podnosi do góry, a na wydechu opada w dół. A teraz poczuj naturalny, spontaniczny oddech w całym ciele. Obserwuj przez chwilkę naturalny, spontaniczny oddech w całym ciele. Obserwuj wdechy i wydechy. Całe ciało. Obserwuj swój oddech w całym ciele równocześnie. I będziemy już kończyć praktykę. Utrzymuj oczy zamknięte. Przypomnij sobie, gdzie jesteś. Przypomnij sobie, w którym miejscu tej sali się znajdujesz. I weź taki głęboki, aktywny, poszerzająco budzący wdech i całkowity wydech. I poczuj swoje ciało, jak leżysz na macie w shavasana. I zacznij powoli poruszać palcami u dłoni i stóp. Oczy są zamknięte. I poruszaj głową miękko na boki.
I teraz poruszaj całymi nogami, biodrami, całymi ramionami. I teraz przenieś ramiona za siebie, wyprostuj nogi i na wdechu rozciągnij się jak struna, wyprostuj też palce jak u baletnicy i na wydechu puść. I przyciągnij uda do brzucha, obejmij ramionami, pokiwaj się łagodnie z głową na macie, wymasuj całe plecy. Przyciągnij uda do brzucha, obejmij ramionami nogi i pokołysz się na boki na plecach. I teraz przez prawy bok przejdź sobie do góry i usiądź.